Siemaneczko kochani, na kanale Tata Vlog. Dzisiaj Tata Mama Vlog, a dokładnie odcinek z okazji Dnia Ojca. Dzisiaj jest Dzień Ojca, 23 czerwca. A co jeszcze ważniejsze? Może nie ważniejsze.
Ale Wojciech ma też urodziny.
30 urodziny! Możecie już teraz składać mi życzenia, a ja składam życzenia wszystkim tatusiom, ojcom, tatom, ojcom. I przygotowaliśmy dzisiaj dla was taki nie tyle, że specjalny odcinek, po prostu inny niż wszystkie. Mało vlogowy, ale odcinek będzie na temat, no właśnie, tata czy mama. Przygotowaliśmy dla was takie kartki, tata, mama. I na Instagramie nie tylko zadaliście nam sporo pytań. Czy tata, czy mama? Tata czy mama? I dzisiaj będziemy sprawdzać naszą zgodność, będziemy czytać te pytania. Justyna też ich nie widziała i po prostu będę je czytał
Ja dopiero co przyjechałam i ja nie wiem, co on ode mnie chce. <laughs>
na głos. I jak będę je czytał na głos, to wtedy odpowiadamy tata lub mama, na odwrót. Mama lub tata. Później patrzymy sobie na te karteczki i rozwijamy troszkę temat.
Teraz ludzie się po tym odcinku zaczną myśleć, dlaczego my jesteśmy razem, bo my się nigdy nie zgadzamy.
No zobaczymy, to takie pytania są różne. Dobra, tata, mama. Dobrze, ja sobie dam prawa ręka, mama, tata, tata.
<laughs>
Pierwsze pytanie, moi drodzy. Kto lubi dłużej spać?
A to widać tam?
Ja tu widzę, a tam też pewnie widać. Mama.
O, to było wiadome.
No to akurat jest proste pytanie.
<laughs>
Znaczy ja też lubię długo pospać.
Kiedy?
No jakbym miał czas, to bym dłużej spał, ale cały czas coś się robi, więc szkoda dnia.
Ja jestem tryb taki, że mogę siedzieć do późna, ale muszę długo spać.
A jest ten tryb taki, że siedzę do późna i wcześnie wstaję. Kto więcej gotuje w domu? Tata!
Tak? A co ty ostatnio gotowałeś?
Makaron ci ugotowałem.
<laughs> To było tydzień temu.
No dobra, no co?
Ale no, a gotujesz dzieciom? Kiedy zrobiłeś coś dzieciom do jedzenia?
No dobra, no nie zrobiłem, no ale czasem śniadanie im czasem robię.
No ale kiedy? No kiedy? No, <laughs> no to wycofaj. A to <laughs> wycofaj to.
Kto pierwszy zagadał? Tata. Ja też tak myślę.
No, tak. No ja bym do ciebie nie zagadała.
Ja poznałem. A no nie wiem, to jest takie, wiecie, no ja, a wiecie, bo to było tak, że Justyna pracowała w food trucku, więc mogłaś powiedzieć dzień dobry, co podać? A?
Nie, bo ja się stałam na wtedy przygotowywałam.
A no dobra, dobra, to czyli... Ale mogłaś powiedzieć, co dla pana? Kto spędza więcej czasu z dziećmi? Co ty tam zaznaczyłaś?
<laughs> No, bo jestem na macierzyńskim, więc to chyba normalne, nie?
No dobra, mama, ale ja też spędzam bardzo dużo. No właśnie, kto mógłby więcej czasu spędzać, jak nie mama na macierzyńskim? Kto wymyślił imiona dla dzieci?
Nie, no ty.
No ale Witka ty wymyśliłeś.
Ale musiał być na W.
No tak, no dobra, no to ja, mama, no.
No to mama, ewidentnie, bo Justyna powymyślała jakieś, że musi być na J i na W.
No bo jakby u mnie w rodzinie jest taka tradycja, że jak jest dziewczynka, no to ma imię pierwsze po ojcu, a jak jest syn, to pierwsza literka imienia po mamie, więc musiało być na J, a jako że nie chcieliśmy, czy nie chcemy już trzeciego dziecka, no to W, jakby drugi syn jest W po Wojtku.
No i dlatego W, J i wiele imion nie było.
No nie jest to dziewczynka, ale jest W po Wojtku, bo niech ma chłopak.
Niech ma.
<laughs>
Kto zarządza budżetem domowym? O matko, nie wiem.
Jezu, nie wiem. Chyba tak, mama, tata.
Mama, tata. Taki budżet mamy wspólno-rozdzielny.
Wspólny rozdział, no.
Każdy ma swoje konto, ale jeśli coś trzeba kupić, coś trzeba zrobić, to i tak każdy decyduje o tym, więc...
To na zmianę.
O, ja dałem do góry nogami. Mama, tata po prostu. No nie ma takiej jednej osoby decydującej.
Nie.
Kto ma dłużej prawo jazdy? Nie wiem, mi się wydaje, że... A no jak możesz dwa zaznaczyć? No nie może mieć dwie osoby dłużej, no.
No. No ale że tak samo.
No co, w tym samym dniu zrobiliśmy?
Że ty masz? Że ja mam?
Nie, no ja zaznaczę mama, no bo jesteś starsza o miesiąc, no pewnie miesiąc wcześniej zaczęłaś i miesiąc wcześniej zrobiłaś.
Nie wiem.
Nie wiem, no kiedy zrobiłaś?
No jak skończyłam 18.
No to <laughs> tak mi się wydaje, że wcześniej.
Jeszcze tak samo może.
O, tu dziwne pytanie. Kto powinien wychowywać dzieci? Nie ma czegoś, nie wiem.
No ale co możemy razem, tak? Można powinien...
Nie wiem, no to chyba tak powinno być. Mama, tata, no nie ma czegoś tak powinien. Bo to często ludzie tak mówią, tata pomaga mamie, nie? W wychowywaniu dzieci, no.
A czemu pomaga? Przecież to jest...
No ale tak jest, że mama wychowuje, a tata pomaga. No nie ma czegoś takiego, no. Albo się razem to robi, albo... No ale najczęściej tak jest, znaczy to tak często jest. Kto jest większą marudą?
Tak?
No bo ty zawsze mówisz, że ja marudzę. To myślałem, że odpowiem.
Ale jak gdzieś jedziemy na wycieczkę, to ja więcej marudzę.
No dobra, no to...
Ale w sumie racja. Dobra.
No to co, no to jak? To tata czy mama? Mi się wydaje, że ty marudzisz. Znaczy ja marudzę.
No tak, no czy jedziemy, no muszę znowu spakować te walizki, muszę to...
No bo ja marudzę, bo ty głupie pomysły masz, no często. Ja marudzę, bo się z nimi nie zgadzam.
No właśnie tak się zgadzamy ze sobą. <laughs>
Ale byśmy musieli to podsumować. Zobaczymy na materiale później, ile tego było i kto miał rację. W ogóle się nie zgadzamy ze sobą, cały czas coś co innego.
Dlatego mówiłam to na początku materiału.
Kto daje lepszy przykład dzieciom?
No jak... Tata!
No ja daję przykład!
Jaki?
No lepszy!
Ty zawsze głupot uczysz tylko, nic mądrego.
No ale to nie jest tak.
Ostatnio coś Julek mądrego tak zrobił, a Wojtek, kto cię tego nauczył? On, no mama.
No dobra, to co, cofam, jednak cofam.
No.
Mama jednak, mama.
No.
Kto daje lepszy przykład?
Czyli robisz jakieś głupoty tylko z nimi.
No. Ale to nie znaczy, że gorszy przykład daje.
Nie, ja...
To jest też dobry przykład, tylko inny przykład.
No jest inny, o. Kolejny też się pewnie...
Kto się częściej kąpie?
Nie wiem, mama. Mama. No bo jest brudniejsza po prostu, no. Częściej się brudzi. Jest ciapą taką.
<laughs> Dzięki.
Ja jestem ekonomiczny, bo woda jest droga, prąd jest drogi, zagrzać pompą ciepła to nie jest tak, że wiesz.
No dobra.
No, ja to ekonomicznie podchodzę. Rzadziej. A Justyna się częściej brudzi, bo jest brudaską.
Dzięki.
<laughs> Tu mamy... A, tu mamy teraz pytanie, bo to były pytania z Instagrama i nie tylko. I ludzie różni zadawali te pytania i zadawały pytania też firmy. I jedna firma wysłała nam w ogóle mi, nie tobie, prezent. Firma Bulldog mi wysłała prezent z okazji Dnia Ojca. I też zadała pytanie w ogóle, bo to było...
Kto się częściej goli?
No, kto się częściej goli, to jedno. Mamy tu sporo produktów firmy Bulldog i to jest w ogóle bambusowa maszynka. Jeszcze, znaczy, wielorazowa bambusowa maszynka.
Wielorazowa?
Rzadko się golę sam, bo chodzę do barbera. <laughs> Powinno być takie pytanie, kto chodzi częściej do barbera, ale ja chodzę częściej do barbera, rzadko się golę, ale spróbuję. Tu mam tyle produktów, że sobie spróbuję się ogolić.
Ostatnio nawet myśleliśmy, czy bym ja nie zrobiła kursu takiego,
No.
nie wiem jak to się nazywa, <laughs> barberystycznego.
Barberystycznego. Ale to możemy zrobić, że weźmiesz tą ekologiczną maszynkę i patrz, ja ci zaraz zrobię kurs.
No. Ej, to by była taka oszczędność w domu, serio.
Patrz.
Wojtek 3 razy częściej chodzi...
No gol mnie.
No może nie tu, szkoda, nie sprzątałam.
<laughs> Ale skorzystamy z tych produktów. Ale właśnie, to jest to pytanie od nich.
Boję się, kto się częściej goli.
Nie, nie kto się częściej goli. Kto wprowadza naszych synów do świata męskiej pielęgnacji? Kto albo kto powinien? Znaczy kto powinien? To też nie ma czy powinien. A ja też uważam, że tata. Znaczy nie ma czegoś takiego jak powinien, bo może i matka to robić. Ale matka tego nie zrobi, bo zawsze dziecko bierze przykład z ojca, nie? Znaczy syn, mi się wydaje.
Znaczy generalnie w ogóle jakieś takie higieniczne sprawy, no i wiecie, ja nie mam penisa. <laughs> Chociaż nie, tu, tit, bo będzie blokada.
Nie no, penis jest spoko.
Tak, że no <laughs> ale nie wiem, jak się go tak obsługuje, że tak powiem.
Znaczy nie jest spoko, bo ty go nie masz. To dobrze, że go nie masz.
I od małego zawsze to ty tam działałeś w tej sprawie. No więc Wojtek zawsze jakby zajmował się tą pielęgnacją od najmniejszych.
No pierwszą kupę w ogóle przebrałem Julkowi.
O Jezu, on to zawsze po prostu, ojeju, pierwsza kupa, no.
No tak, pierwsza kupa była moja.
A ja Witkowi.
Ja myję częściej zęby Julkowi. Znaczy daje mi się zęby być bardziej.
No, to prawda. A poza tym, jak pamiętacie odcinek o obcinaniu paznokci, to też Wojciech.
To też ja byłem pierwszy, dzieciom obcinałem pierwszy paznokcie.
<laughs> Tak.
Nie wiem, ja to jakoś tak analogicznie, automatycznie robię.
Po prostu. Mhm.
Co prawda u mnie w rodzinie było tak, że to raczej mama się moją higienizacją i mojego brata zajmowała.
A ja uważam, że właśnie kobiety od najmłodszych jakby Dni <laughs> dzieci powinny, wszystkim przyjaciółkom mówię, jak sobie, że tak powiem, pozwolisz, tak będziesz miała. Że wiecie, jak ja bym wszystko robiła, to ty, no dobra, jak ty to robisz, no to rób, nie?
Znaczy nie, no ja tak jakoś to robię.
Ale ty byłeś zaangażowana, ale fajnie też dać tą przestrzeń ojcowi, ojcu czy tacie, zróbmy przestrzeń tacie, żeby on też był jakby, wiecie, odpowiedzialny za coś taki.
Tacie. No ja tak uważam, że
Że kąpiele, wiecie, te pierwsze to Wojtek, ja się to bałam.
nawiązując na przykład do tego produktu, tego bulldoga, no to też raczej no golenia ty ich nie nauczysz, <laughs> tylko ja ich będę uczył golenia.
No właśnie. No.
Co do takiego wychowania powiedzmy ekologicznego, no to tutaj też ojciec gdzieś ma tą swoją rolę, no bo powiedzmy ekologia u nas w ogródku zasiada, czyli koszenie trawy, podlewanie jakiejś roślinki, nie roślinki, no to też ja w tym uczestniczę i chłopaki to widzą i oni też nawiązują interakcję z tym wszystkim, więc myślę, że
Słuchajcie, ostatnio mieliśmy opiekunkę na tam kilka godzin <laughs> dla chłopaków i Julek dzień wcześniej mówi do Wojtka, wyrywa chwasty, a Wojtek się pyta, Jezu, co ty tak wyrywasz te chwasty? Bo ciocia do nas jutro przychodzi, musimy tutaj wyrwać te chwasty, bo to takie życie.
no i chodziliśmy dookoła ogródka, wyrywaliśmy chwasty, bo Julek mówi, że ciocia przychodzi i musi wyrywać chwasty, więc widzicie, no według mnie tak powinno być, że ojciec powinien no, tych wartości życiowych uczyć nie tylko syna, no bo jakby to była córka, no to mimo wszystko też może wtedy golić by jej nie uczył, no bo goli się dziewczynka później niż wcześniej, no to wtedy by ojciec mało miał co do powiedzenia, ale z synem jak najbardziej powinien ojciec współżyć właśnie w takiej,
Fajnie. Bliskości, no.
no... Pytanie, kto rządzi w sypialni? Tata rządzi w sypialni. Chyba że chodzi o ścielenie łóżka, zmianę pościeli, to nie ja. Ja pomagam, ale nie rządzę.
Ale też pomagasz.
Rządzę w budzeniu nas wcześnie rano i w kładzeniu się spać grzecznie. To ja. Kto się szybciej obraża? Mama. Mama się obraża szybciej i o byle gówno się też obraża. No to byliśmy mega zgodni.
Przyznaję, no. Mnie można szybko ten. Ale tylko Wojtek tak potrafi, bo żeby ktoś obcy mnie jakby, jak to się mówi?
Zdenerwował, wyprowadził z równowagi.
Zdenerwował, to wyprowadził jakby na osobach, których mi nie zależy, to jakby nie...
No po prostu, obojętne. Kto więcej zarabia?
Nie wiem. Chyba tata.
Tata więcej zarabia, bo mama, jak wcześniej mówiliśmy, jest na macierzyńskim, czyli niewiele zarabia, a tata musi ten grajdołek utrzymać.
No.
Kto ma więcej oszczędności?
Nie wiem, chyba ty.
Chyba mama, nie wiem, ja nie <laughs> to najgorsze teraz mi wydało, że każdy wie, że nie ma i myślał, że druga osoba ma.
Nie, no dobra, bo ja kilka rzeczy tam posprzedawałam teraz i... Ale nie.
I oszczędziła.
Nie da.
Kto ma więcej znajomych?
Tata. Tak?
Mama, nie wiem.
Tak?
Ja mam takie...
Bo ty masz takich znajomych nieznajomych.
No ja mam takich, że wszyscy mnie znają, a ja niewiele kogo znam. Znaczy znam dużo osób, ale z nimi powiedzmy takich bliskich znajomych to chyba mama, bo ona ma tych więcej tych koleżanek. Ja tam mam jakichś 5 czy 6 kumpli, z którymi się kumpluję.
A ja mam tak porozrzucane po całej Polsce i świecie, bo dużo wcześniej pracowałam wszędzie, więc...
Pytanie, kto da więcej?
Kto da więcej czego? A czekaj, bo nie.
Nie wiem, no tak jest napisane, kto da więcej, no to strzelajmy, a zaraz będziemy...
Nie wiem.
Nie wiem, mama.
Mama.
<laughs> No to dawaj. Nie wiem, pytanie było, kto po prostu da więcej, no to...
Kto da?
Co dasz?
No wakacje bym dała więcej.
Dłużej więcej wakacji. Jak ustaliliśmy, że mama daje więcej, no to daje więcej wakacji. I ostatnie pytanie.
Nie, tak, no.
No, ostatnie pytanie jest takie. Kto więcej pracuje? Tata ciągle.
Tata ciągle, no.
Tata ciągle więcej pracuje. No i tak widzicie, moi drodzy, nie wiem, czy liczyliście w ogóle te głosy, znaczy głosy może, o, ile było na tatę, ile na mamę, to też jest po pierwsze ciekawe, kto czego robi więcej, choć pytania były różniste.
Ale nie było domowych takich rzeczy, ani takich.
A jakie byś pytanie zadała? To możesz zadać i odpowiemy.
Dobra.
Pytanie od Justyny.
<laughs> Kto sprząta w domu? <laughs>
Sama sobie, ale to takie pod siebie, a coś jeszcze jednego?
No czekaj, myślę, myślę, myślę. Kto bardziej poświęciłby się dla rodziny?
Kto bardziej poświęciłby się dla rodziny?
No.
No ty śpiewałeś tą kartkę, nie wiem, chyba mama. No albo ty byś później mieszkała w szałasie i miała wszystko gdzieś, nie? A ja to myślę tak bardziej długofalowo niż ty.
No to teraz ty zadaj takie swoje pytanie.
Kto mniej poświęci? Nie, nie wiem.
No.
Kto myśli długofalowo w rodzinie i jest logistyczny i jest najlepszy?
<laughs> Jasne.
<laughs> I myśli ekonomicznie, i jest ekonomistą i myśli w ogóle super, jest najlepszy i...
Dobra, inne pytanie.
Kto? <laughs> Nie no, widzicie, no takie pytanie... Fajne były te pytania od was. Myślę, że poruszyły różne tematy. Co jeszcze chciałeś?
Mało.
Mało? Mało pytań, no kilkanaście pytań było, no.
Tak? Tak szybko poszło?
To robimy drugą część i piszecie teraz w komentarzach, co mama, a co, kto tata, <laughs> kto kurde. Takie same pytania zadajcie, jak były w tym odcinku. Poruszymy też. No i tak to wygląda.
Trzeba zabrać.
I pamiętajcie, że ja mam dzisiaj urodziny, no złóżcie mi to jakieś życzenia.
Czekaj, bo się bałam.
Tata ma urodziny w Dzień Ojca, to jest piękna sprawa.
A wiecie, że w ogóle ja mam w Dzień Matki? Miałam.
Tak, Justyna miała w Dzień Matki, mam w Dzień Ojca, a Julek prawie w Dzień Dziecka, tylko że się opóźnił, bo był opóźniakiem.
Ale byliśmy w szpitalu 1 czerwca.
Zostawcie łapkę w górę pod tym filmem, skomentujcie, dodajcie jakieś inne jeszcze pytania do kolejnej serii, a ja idę się ogolić, sprawdzić tą bambusową maszynkę.
Wiecie, co jest najlepsze? Że Wojciech znów wyjeżdża, <laughs> muszę to powiedzieć. Wojciech wyjeżdża na 2 dni i zgadnijcie, co się wydarzyło. Witek jest chory. Przysięgam. Wróciłam z Krakowa i Witek jest chory.
Szampon do brody. Powąchaj sobie.
To ładnie.
Idę się golić. Siema, nara.
Nara. A czemu nie powiedziałeś, że robisz urodziny? Ej, możemy to powiedzieć?
Możemy powiedzieć, dobra. 25 czerwca robię urodziny. Wpadajcie, na Instagramie więcej informacji. A tak jak wspomniałem wcześniej, mam dla Was jeszcze konkurs. Do wygrania jest taki zestaw, jaki widzieliście od Bulldoga, czyli maszynka z bambusową rączką, mydło w bambusowym tyglu. Mamy również olejek do brody, szampon do brody i wosk do brody, więc nagroda fajna dla Waszego faceta, ojca, ojca Waszych dzieci, czy może dla Was, jeśli jesteście facetem. Wystarczy, że w komentarzu napiszecie, czego ojciec powinien nauczyć swojego syna. I dla kilku osób, myślę, że dla 5-6 firma Bulldog wyśle takie zestawy, więc bierzcie się do dzieła.